Siema, cześć, z tej strony SAJLIX, z sklepu z Fortnite z trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jeśli, jeśli mi się wam spodobał, to zostawcie suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, wpadajcie też na Discorda, link w opisie, a przechodzimy do sklepu. Mamy skinka, który był do wygrania bodajże jedenastego marca na turnieju. Bardzo ładny, w sensie no jest spoko, jest dosyć duży, ale jest spoczko. Moim zdaniem on ma dwa style, taki też, ten jest moim zdaniem ładniejszy. Ma też zbierak, który no, ten styl jest dosyć ładny, muszę wam powiedzieć. Jest, jest spoko. Yy, przybijacz, przybijacz meteorytów. To jest dosyć duża lotnia, ale no nie wygląda najgorzej, moim zdaniem jest spoczko. I też na tym drugim stylu moim zdaniem też jest lepszy. Dobra, nieskończony. Bardzo ładną pelerynkę ma. Generalnie jest ładny. Yy, Gwiezdny grzmot. Też jest fajny. Jest ok. Yy, Wieczne zero. Skórka do broni, bardzo ładna. Mi się tam podoba, nie wiem jak wam. Pajęczy rycerz, też jest spoko. Archana, też jest spoko. Fajny plecaczek ma. To się rusza. To jest, to no wiecie. No powiedzmy, że to jest pająk i jego ręce się ruszają. Ale bardzo ładny skinek moim zdaniem. Sieciołamacz, też bardzo ładny zbieraszek. Młode lotnia. Tak się nazywa, która też jest też moim zdaniem bardzo ładna. Następnie mamy Lawrona. Takiego gąsienica, że tak to bym nazwał. Ale jest spoko. Nie wygląda jakoś bardzo źle. Jest ok moim zdaniem. Dyspozytorka. Też jest bardzo fajna. Ma dwa style, taki i taki. Jeszcze tu ma taki styl. Może wyglądać tak. Tak jeszcze. Ale generalnie pro, pro, preferuję bardziej albo ten styl, albo ten, bo ten bez czapki mi się nie podoba. I też ma bardzo fajny plecak, który ma, jak podejrzę, albo zadajecie obrażenia, to on się świeci, albo jak wy dostajecie obrażenia, to on się świeci, ale nie pamiętam jak to było. Ale jest ładny. Komandoska. Też bardzo fajny skinek. Ciśnij dziku. Też spoko. Człapany. Też taki. Herb czempiony. Nie, czempiona. Dobra, źle przeczytałem. Jest promocja czasowa, czyli jest szansa, że on później będzie droższy, nie? Dobra, i mamy wszystkie tańce z serii ikon. I oczywiście wszystkie te emotki mają prawa autorskie, bo dlaczego by nie? Ale są no spoko, mogę wam pokazać, jak wyglądają. Yy, powiedz tak. Też spoko. Nie zaczynaj. Też jest ok. Yy, podejdzie. Też jest spoko. Dzikość.
Ja dała Switch, czy jakoś tak. Też tak jak najbardziej. Dalej Mufaso. Też jest spoko. Dalej mam Master Chiefa. Serię Ikon cały czas mamy. Zerfru Lachlana, The Grevgiego, Laser Prima, Ninja. Dalej mam Kratosa i pakiety się też nie zmieniły. No i ekipa też została do końca marca, więc jeśli, jeśli mi się wam spodoba, spodoba, zostawcie suba z Ja nie umiem mówić, widzowie. Suba z dzwonkiem, łapkę w górę, wpadajcie też na Discord, linku a ja się z wami żegnam i nara.